Mam przyjemność porozmawiać dzisiaj z panią Teresą, założycielką i właścicielką sklepu internetowego cannabismed kropka p l. I Wy jako marka sprzedajecie nie tylko oleje C B D dla ludzi, ale także dla zwierząt. I ch-, chciałam porozmawiać na ten temat, bo o ile bardzo dużo ludzi już w Polsce wie, że produktami konopnymi można leczyć bądź wspomagać leczenie różnych schorzeń, to mało osób wie, że produkty konopne można podawać także zwierzętom.
Zwierzęta posiadają taki sam układ endokannabinoidowy jak i ludzie, i dlatego postanowiliśmy właśnie wypuścić taką serię olejków C B D i ciastek z zawartością C B D właśnie dla zwierzaków.
Mhm. Mhm. C B D, co to właś-, właściwie jest ten skrót? Bo nie wszyscy też pewnie wiedzą, czym jest C B D.
C B D to jest jeden z kanabinoidów, który się właśnie tak nazywa i to jest kannabidiol. I on odpowiada właśnie za cały układ odpornościowy, cały układ nerwowy, tak samo jak i u ludzi, jak i u zwierzaków, dlatego możemy spokojnie podawać bez, nie, oczywiście nie zawiera T H C, czyli tego czynnika psychoaktywnego, gdzie się ludzie boją.
Mhm.
Także dla zwierząt w ogóle takiego czynnika T H C nie podajemy.
Mhm. Bo te produkty wytwarza się z konopi siewnych, nie z konopi indyjskich, tylko z konopi włók-, włóknistych.
Ten, tak, z odpowiedniej odmiany konopi siewnej, która posiada dużą właśnie zawartość tego C B D.
Mhm. Mhm. E, I w jakich przypadkach taki olej można podać psu?
Najczęściej stosuje go się na padaczkę lekooporną, gdzie inne leki po prostu farmaceutyczne nie działają. I drugą taką chorobą, która jest najczęściej spotykana u zwierząt, to jest zwyrodnienie stawów.
Mhm.
I on działa właśnie przeciw niszczeniu chrząstki stawowej i przeciwbólowo.
Mhm. E, a czy taki olej sprawdza się tak samo jak w przy-, w przypadku ludzi, e, na nadpobudliwość, stres i tak dalej? Czy jakby takie problemy też dotykają zwierzęta?
Też dotykają zwierzęta, boją się bardzo często burzy, często w ogóle są zwierzęta nerwowe, więc takie wyciszenie zwierzęcia czasem przychodzi, przynosi bardzo dobre efekty.
Mhm. Mhm. A jak taki olej podać psu? No bo wszystkie te, te produkty z C B D najlepiej jest dawkować na błony śluzowe. Mhm.
Bezpośrednio, tak. Najlepiej, najlepiej tak.
Mhm.
Ale nie zawsze można, nie zawsze można bezpośrednio, tak?
W sensie do, do pyszczka podać, e, psu czy kotu, tak?
Bo na przykład w czasie ataku padaczki można zakroplić na własny palec, odchylić wargę psa i po prostu posmarować dziąsła.
No właśnie. Mhm. Mhm. E, bo wasze olejki też, e, są w butelkach plastikowych. One mają takie aplikatory.
Specjalnie, tak. Zrobiliśmy to w wersji takiej Nie szklanej właśnie, tak jak i dla ludzi się robi w wersji szklanej, tak u nas nie bardzo, dlatego że w czasie ataku padaczki pies mógłby stuknąć zębem i się po prostu pokaleczyć.
Mhm. Mhm.
Albo kawałki szkła mogłyby się dostać do, do pyska.
Mhm. A czy mm, można podawać też na przykład mieszając z karmą taki olej lub w jakiś inny sposób?
Można, można, tylko tyle, że część tych kanabinoidów niestety zostanie zniszczona przez soki żołądkowe, więc lepszym sposobem podawania jest podawanie bezpośrednio do pyska.
Mhm. E, I jeżeli ktoś już się zdecyduje leczyć swojego psa właśnie olejem z konopi, to czym powinien kierować się, e, wybierając taki produkt?
No najlepiej oczywiście, żeby miał numer weterynaryjny, czyli był dopuszczony do spożycia dla zwierząt. Dlatego, że on wtedy ma wytrącone to T H C, to jest po pierwsze. Po drugie jest robiony w ekstrakcji C O dwa, a nie w ekstrakcjach alkoholowych bądź freonowych.
Mhm. Oleje C B D występują w różnych stężeniach, tak? Mamy olejki pięcioprocentowe, dziesięcio, piętnastu nawet. E, no i, e, lu-, ludzie często sięgają po te mocniejsze stężenia, ale jak to się ma do, do, do leczenia zwierząt? Bo wiadomo, że też mają mniejszą masę ciała zwierzęta.
No właśnie, no właśnie tak. Zwierzęta przede wszystkim są o różnej masie ciała.
Mhm.
Ludzie aż tak się tą masą ciała nie różnią. Zwierzęta są bardzo malutkie, bo to mogą być małe psy albo koty, albo duże rasy. I wtedy dawkujemy to na kilogramy masy ciała.
Mhm.
Czyli <clears throat> przeważnie to jest tak, że dwa miligramy na dziesięć kilo.
Okej. E, a skąd wiedzieć, czy dawka jest optymalna dla psa? Bo stosując przez człowieka, no to wiemy, jeżeli sami dawkujemy sobie olej, to możemy zau-, zauważyć, że takie stężenie już na nas działa, no ale psa czy kota nie spytamy i nie, i nie dowiemy się od niego.
Ale będzie widać, ale będzie widać, będzie widać, że pies się lepiej czuje, że na przykład jak nie wstawał, to wstaje, albo na przykład nie dochodzi już do ataków padaczki, albo te ataki są bardzo sporadyczne, ale wtedy można mu w międzyczasie podać dodatkową dawkę, która jest absolutnie bezpieczna, nie powoduje skutków ubocznych i nie można tego przedawkować.
Będzie widać, tak? Mhm. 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 A czy można w ogóle mówić o jakichś skutkach ubocznych, jeśli chodzi o stosowanie takich produktów?
No, pies może być troszeczkę bardziej senny, jeżeli jedynym takim skutkiem ubocznym może być ewentualnie biegunka, jakaś bardzo krótkotrwała oczywiście, bądź jakaś nadmierna senność, ale to jest wszystko.
Czy występują jakieś senne? Mhm. Mhm. Ym, I czy taki produkt stosuje się przez cały czas, czy raczej to są terapie, które stosuje się, się doraźnie przez jakiś czas i one już wtedy mogą wyregulować nam ten układ endokannabinoidowy i potem już te terapii nie trzeba kontynuować, czy jeżeli już zac-, zaczynamy podawać taki olej, to powinno to być robione w długotrwały sposób?
Mm, niestety w długotrwały sposób, dlatego że mm, niestety pewne choroby są chorobami przewlekłymi.
Mhm.
albo chorobami wrodzonymi.
Mhm.
I żeby zapobiegać skutkom tych chorób, to powinno się niestety kontynuować cały czas podawanie tych, tych kropli C B D.
Mhm. Jaki jest status takich pro-, produktów? Bo oleje C B D dla ludzi w Polsce mają bardzo niejasne regulacje prawne, a jak to wygląda w przypadku zastosowania w weterynarii?
Znaczy mieliśmy duże kłopoty oczywiście, żeby poradzić sobie z tym problemem. Jesteśmy jedyną firmą na rynku, która posiada numery weterynaryjne i wszystkie nasze produkty, które są produkowane dla zwierząt, są z numerami weterynaryjnymi dopuszczone właśnie do obrotu.
Mhm. Jakie parametry takiego, takiego oleju potwierdzają testy? Co się bada w takich testach?
Oczywiście zawartość kanabinoidów, czyli i C B D, tego najważniejszego, różnych innych, te, które są nawet w śladowych ilościach, no i oczywiście T H C, bo dla zwierząt T H C jest nie, niedozwolone.
Mhm. Mhm. E, Czy weterynarze w Polsce, tak samo jak lekarze, nadal mają obawy związane z przepisywaniem albo re-, rekomendowaniem po prostu takich kuracji konopnych? Jak, jaki jest stosunek?
Oczywiście, że mają, oczywiście, że mają. Jest gro lekarzy, którzy są bardzo otwarci i chętnie wprowadzają ten produkt. Już sporo lekarzy dało się przekonać, bo widzą sami efekty podawania tych olejów C B D. Niemniej są też i lekarze tacy, którzy jak usłyszą hasło konopie, to w ogóle nie chcą na ten temat rozmawiać. Także to jest tak samo jak i dla ludzi, tak samo i dla zwierząt.
Mhm. Mhm.
No po prostu edukacja.
Okej. E, Jeśli ktoś miałby pro-, problem, e, z doborem takiej terapii, e, z doborem dawki, wyborem produktu, czy można się z Tobą skontaktować jakoś i czy możesz takim osobom pomóc?
Oczywiście, oczywiście telefon, telefon jest cały czas czynny od godzin rannych do późnych wieczornych. Ludzie czasami mają jakieś wątpliwości, nie wiedzą, jak to podać, bo, bo te zwierzaki są o różnej masie ciała, więc mają kłopot z tym, albo nie wiedzą, czy na daną chorobę może pomóc, albo wspomóc właśnie leczenie oprócz leczenia farmakologicznego. Bardzo chętnie dzwonią, pytają, my odpowiadamy na takie pytania.
Mhm. E, Zachęcamy Was także do zostawiania komentarzy pod tym fil-, filmikiem, jeżeli chcielibyście Panią Teresę o coś spytać, e, macie wątpliwości związane ze stosowaniem konopi, z dawkowaniem, e, to możecie te pytania wszystkie zadać w komentarzu, my będziemy je re-, regularnie zbierać i za jakiś czas pewnie przygotujemy kolejny taki materiał właśnie z pytaniami od Was, e, gdzie odpowiemy po prostu wprost na wszystkie Wasze wątpliwości związane z konopiami i z da-, z, z dawkowaniem.